Wiecie co? Dla testu, dla testu. Chcę zobaczyć. Szmaciarz! Nie miał odblasków. Są trzy punkty, żeby skończyć grę dzisiaj. Naprawdę, trzy, nie dwa. Albo cztery. Dzisiaj wyścig bez pepegi. Kolego, tym razem w żadnym wypadku. Zrobię tak, bety po pięćdziesiąt, uzbiera się wysoko, dwa bety uzbiera się wysoko, save, dwa bety wysokie i mam z dwadzieścia tysięcy. Pozdro. I kończymy grę wtedy. To może zająć krócej, ale może też zająć, zająć dłużej. dziewiętnaście, <laughs> kurwa. Ale teraz mamy przewagę, bo teraz możemy zabetować dużo, bo przegraliśmy wiele razy pod rząd, więc teraz na pewno wygramy. Pa. sześć. Dobrze. Hit. czternaście. Hit. dziewiętnaście. Stand. piętnaście? Nie wiem, kurwa. Nie wiem, naprawdę. Nie rozumiem tego. Okej, okay, mamy równo czternaście. Idziemy. Równo czternaście. Dobra sesja to była, naprawdę dobra. A to co to jest? Ale nie, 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 nie. Jak my to zamontujemy, to będą trzy streamy jeszcze, zanim to zamontuję. Taka prawda. Ale nie, lepiej mi nitro nie dawać, ja się rozjebię i tak w tym. I ja, ja jak ja na czwórce jak jadę, to już dla mnie jest nitro. Opluwam to. Chłodnicę jedynie sobie zamówię ewentualnie. Jeszcze ostatnia rzecz to są te dwie rzeczy. siedem tysięcy dwieście. Czemu to tyle kosztuje? To jest najdroższa rzecz w grze. Co to jest? Jetpack? Plecak odrzutowy. Nie, bez nitro na razie. Nitro... I tak nie będę tego używał, bo jak ja na czwórkę wjeżdżam, to już dla mnie jest zawrotna prędkość. Starczy tyle. Zobaczymy, jak nam pójdzie u degenerata jeszcze. Ty, tyle i tak już. Chciałem, chciałem kupić jedną rzecz. Wydałem wszystkie pieniądze prawie, co miałem, jak zwykle. Jak się nazywa ta oryginalna nuta? Nie szybciej jest posłuchać i zamiast wpisać siedem wyrazów na Twitchu, jak się nazywa ta piosenka i czekać na odpowiedź w tym spamie, to posłuchać trzech słów z tej piosenki i wpisać na YouTubie, w Google, gdziekolwiek. Wpisujesz siana bot, bo tak słychać cały czas. Pa. Siana... Siana bot. Jak pisałem siana bot, pierwsze co wyskakuje to to. No, myk, kurwa. Co? O kurwa, cześć! Nie wiem, ma przeszywający wzrok on. Proszę! Boże święty, jak to ładnie wygląda, wam powiem. Aż jestem dumny, że stworzyłem coś takiego. Nie naprawił akumulatora, mimo że zaznaczyłem. A pytałem. Nie wiem, czy damy radę dzisiaj z wyścigiem, jeżeli tak to się potoczyło. Okazało się, że mamy uszkodzony alternator w aucie. I, I żeby do tego dojść, musiała upłynąć, nie wiem, z godzina, półtorej godziny, więc nie jestem pewny, czy da radę dzisiaj to skończyć. Staram się jak mogę, naprawdę. Ale powiem wam, że pewnie się prowadzi.
Ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kaksoset alta aikayksikön.
Trzyma się drogi ładnie. Tak jakby pewnie te opony coś zmieniły, a nie zmieniły nic.
Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun.
Nigdy nie byłem w tym mie...
Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas.
Nie. Przestań. Wymiń mnie. To jest nowe po naprawie! Kurwa! Ileż można? Nie odpali mi to. Dobra, przepchniemy. No debil. Już, psychopato. <laughs> on, on jest napruty. Tylko żeby... No skurwiel, to jest naprawdę już... już... Miał drogę przejazdową wolną.
Vitun mulkku. Mene vittuun. No ei jaksa kattoo sun naamaas.
O, o.
Vitun mulkku.
Wariaci w tych czasach na ulicach. <laughs> Rozpęd bierze? Nie no, już nie we mnie chyba. Miejmy nadzieję, że w ogóle się naładował akumulator w ten sposób, że możemy dwa razy odpalić. A jak nie, to muszę wczytać. I muszę dwie rzeczy zrobić. Uwaga. Teraz się zżygam. No to jest... Kurczę. Auto jest świeżutko od mechanika. Wyregulowane. Niepotrzebnie zaznaczałem opcję regulowania, bo mi wszystko rozjebał. A miałem zrobione to. A męczyłem się z tym bardzo, bardzo długo. I on mi wszystko przywrócił do ustawień fabrycznych. Wyczuwam za trzy sekundy piszczenie. Raz. Dwa. Dobra. Spróbujemy to jeszcze z, z włączonym silnikiem zrobić, o ile odpali. Dobra. Otwórz mi kurwa drzwi! No ty kurwo jebana. Grę mi skraszowało. Zepsuty jest alternator, ale to dziwne, bo miałeś zaznaczone Repair of Broken Engine Parts u mechanika. No tak! Właśnie o to chodzi, dlaczego, dlatego mnie to dziwi, szczerze powiedziawszy. Bo ja, ja naprawiłem, dałem, wysłałem do mechanika auto, żeby wszystko naprawił. A jak odebrałem, to się okazuje, że auto jest bardziej rozjebane niż oddałem. Musisz wymienić ejakulat przy tej rurce w alternatorze. Co kurwa? To, to rzeczy ci się pomyliły. Działa. To był alternator. Był popsuty alternator. Po półtorej godzinie została łata załatana. Boże. Czuję, jak moje serce płacze z radości. Tutaj był problem. Rear left. Jak nic. Ale raczej mam to wszystko podokręcane, ale... Dobra, sekundę. No coś jest nie tak z tym. Już straciłem sześćset pięćdziesiąt na to. Jest jakaś śrubka niedokręcona przy tym. Jak nic. Dwa razy szóstka mówisz, tak? Zaraz zerkniemy. Na dole amortyzatora. O!
Boże święty. Serce się raduje, do trzech razy sztuka.
Ei mikään katsastus pääty, näin onnellinen.
Kurwa, your car passed! Blachy dostałem, jedną, nawet jedną zastępczą chyba. A, dziękuję. Wszystko przeszło. Mam nadzieję, że wyścig sam w sobie się nie okaże być jakoś ekstremalnie trudny. I niemalże nie do skończenia, jeżeli nie wykupi się nitra i tych engine boostów i wszystkiego. On nie wie? Nie wiem. Ale się dowiem. Już na następnym, ostatnim streamie z My Summer Car. Jedyna opcja, jaką widzę, że nie byłby ostatni, to jeżeli byśmy chcieli sobie ekstremalnie auto odpicować. I zarobić u degenerata pieniędzy jeszcze więcej. To wtedy może nie byłby ostatni. Ale tak, to żeby skończyć wyścig, to spokojnie. Okej. Zmieńmy opony i się ścigajmy. Siusiak trzy dziewięć trzy, dziękuję ci ślicznie za... Sub... Co kurwa? Co do chuj? Właśnie tak gra wygląda. I przez takie rzeczy nie mogę skończyć. Przez coś takiego raz byłem trzy godziny opóźniony w grze.
Hejka chat, hejka Witeczku, mam problem, bo nie widzę chyba emotki Resident Sleeper, możecie wszyscy ją napisać, proszę?
I mi powylatywało wszystko.
Bo nie wiem, czy nie popsułem czegoś.
Wszystkie mi powylatywały te soczki, które kupiłem. O, i jeszcze słyszę malucha. Trzeba odepchnąć. A jeszcze mnie stuknie pewnie przez to. Nie, nie, nie. No debil. Wy piszecie, a Ala siedem dziewięć sześć nagle wyskakuje z wiadomością do was. Zamknijcie mordy. <laughs> Ciekaw jestem, co ją bądź też go po poddenerwowało. O, już, już wariaty piszą. Dobrze, ale pierw mi na nie usiąść. Tylko mam pewne obawy, że to nie jest Ala siedem sześć dziewięć, tylko to jest Alan siedem sześć dziewięć. I nie wiem, czy byście chcieli taką atrakcję od Alana. <laughs> Kurde. Na jutrzejszym streamku zakładam, podobnie będzie, jeśli chodzi o kolejność. Pierw zarobimy trochę sianka u degenerata, potem odbieramy auto od mechanika, no i idziemy się wyścigać. Jak skończymy wyścig, to będziemy mieli wybór. Pierwsza opcja z wyboru to będzie taka, że jeszcze dopieszczamy auto, montujemy nitro, engine boostujemy się i dodatkowo jeszcze farbę nakładamy. A druga opcja będzie taka, że kończymy grę. Dziś miałem kończyć? No miałem, ale widzisz jak jest. Alternator był popsuty. Co jest? Jeszcze jest szansa, jak to siądzie. Need for Speed? Czy mi się wydaje? Kojarzę Need for Speeda. piętnaście. Zostawiłbym. Może hitnie dziesiątkę. Waleta, króla. Weź, a. Koniec. A. Cyberpunk, tak? <laughs> No widzicie, no jest jak jest. Bardzo was nie zaskoczę w dzisiejszych czynnościach w My Summer Carze, gdyż musimy dopełnić żmudności zarabiania pieniędzy podczas tego, jak mechanik kończy nam auto. Skończy nam auto i wtedy się dopiero zacznie przygoda. Szybko cię ogram i na ilu cofamy do domu? Pierwsza od razu do dwa tysiące. trzynaście dobieramy, jest ósemka, mamy dwadzieścia jeden, proste. Tak jak mówiłem.
I kolejny też za dwa tysiące pięćdziesiąt becik. siedem. Um, król, mamy dwadzieścia i wygrywamy.
Kello tällä hetkellä itse asiassa jo näkyykin ensimmäisiä otsalampun valoja,
E, walet dziesięć, git. dziewiętnaście stand. siedemnaście. No i go teraz jedynie dwójka, trójka, czwórka lot.
mutta saakka he eivät
Voi vittujen kevät.
siedemnaście.
ylittää ja kilpailija varmasti
Nie walet. Zżygać mi się chce.
Ta.
että kannattaako tätä ylipäätään ylittää.
Umalauta. Dobra, teraz to już nie mamy opcji zmniejszać stawki.
Hoitavat suuremmatkin kakut alta aikayksikön.
O! piętnaście? piętnaście?
Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun.
Dodać pięć?
Iloinen mieli ilokaasulla.
Nie, nie wytrzymam, zerujemy się. Zerujemy. Tylko nie cztery, nie cztery, nie cztery, nie... Dobrze, overkill.
Voi vittujen kevät.
Co kurwa, bo ci fajką przy... No i co? No i było przed chwilą siedemnaście tysięcy. Co się stało?
Gutek, powiedz mi, jak to jest, że jak kobieta kupuje wibrator, to jest to niewinna zabawa, a jeśli facet kupuje sobie ludzkich rozmiarów lalkę do jebania z cyberskory z regulacja prędkości, pulsującym joyful, odpływem na nasienie, to nazywany jest zboczeńcem.
Nie wiem, czy to byłoby zboczeniem. Ja bym chęt... Znaczy, dla doświadczenia? W sumie, no nie, co w tym złego? Kurczę. Dla doświadczenia tylko. Nie nazywałbym tego zboczeniem. Bardziej yy, ciekawym życia, o. Mówiąc całkiem poważnie, bez żartu. Czy wyrucham lalkę na streamie? Boże święty, nie aż tak, kolego. Król. Ale łatwo.
Perkele.
Jedna karta w grze go ratowała. Ale łatwiutko. I teraz jeszcze raz z bomby. Idziemy za ciągiem.
Atana.
Haha. Jeszcze jest szansa, no jest szansa. Może dostaniemy dziewiątkę teraz.
Tu.
A chciałem sejwować. Zacząłem ścinać grę najciekawsze znowu.
Voi saatana.
O, o, o. Wyjebało mi grę. I to najciekawsze, to nie wywala mi gry całkiem, tylko do menu mi wywala. Czy skończę to dzisiaj? Na to wygląda. Tylko zależy, czy będziemy chcieli skończyć. Czy wyścig dzisiaj wygram? Tak. Czy grę skończę? Zależy od widzów. Czy będą chcieli, żebym nitro zamontował. Hit? Tak! Stand! Boże, nie król, nie król! Dobrze. trzynaście. Król dama dziesięć jupek, król dama piętnaście. Od siedem, od siedemki do góry. Overkill. Tak! Dobra. Panowie, zawijamy. Co jest? Wkurwiony. Dobra, zabieram to.
Jezus Maria. Pierwszy raz się to stało.
Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Painu helvettiin. Mene säkin kotiin.
Lecimy. Zarobienie jak nigdy, dwadzieścia jeden tysięcy, tyle nie miałem pieniędzy. I to w sumie wam powiem starczy na tuning chyba nawet już. Oby grę wywaliło, właśnie nie wiem, teraz coś nie chce crashować. Wcześniej crashowało. I jak odbierzemy auto, to autem jedziemy bezpośrednio z bomby do sklepu. W sklepie mamy do odebrania maskę, inne pierdoły, czyli ze sklepu od razu jedziemy tutaj do domu, żeby to wszystko przymocować. Jak przymocujemy to, to lecimy bezpośrednio wtedy na wyścig. No więc time shift do poniedziałku i lecimy do mechanika. Wiecie co, dla testu, dla testu. Chcę zobaczyć. Szmaciarz! Nie miał odblasków. Dobrze, pas był zapięty. Instant karma. Tu jeszcze jakby był taki schowek na telefon po lewej stronie za kierownicą. <laughs> Z taką muzyką wam powiem, aż chce, chce, aż chce się depować gaz. Kurde. Nie wiem, czy nie ugrzęzły. Ugrzęzły. Uuu. A, mogłem wsteczny dać. O kurwa.
Pozdrowisz mojego dziadka? Nazywa się Antoni Germański.
Nie wiem, kto to jest, ale pozdrawiam. A, czek- sekundę, jeszcze z ciekawości wpiszę w Google Antoni Germański. Ty, co jest? Antonim Germański. Słownik antonimów do słowa... Czekaj, co jest, kurwa? Nie, nie podoba mi się to. A, Antoni... O Boże, kurwa. Przestań. A, slotsy na hak, racja. Tylko nie wiem, nie wiem... A on się nie zburzy, jak mu zacznę <laughs> slotsy z domu wyholowywać. A, chyba że ten z baru, bo stąd się nie da. To sekundę, to, to spróbujmy, nie wiedziałem. A nie mogę szyby wybić, to jest zbugowane tu. Aha, czyli autem tego nie zrobię. And pull the slot machine out. Manually adjusting the slot machine to fit out the door.
Or window will most likely be required. This is easily done with case of beer or the player's hands. No to musiałbym tu szambiarką. I tam jest dużo pieniędzy w tym. Raz, dwa. No kurwa, jak to u niego zadziałało, co? Nie to okno? No ale tego okna też nie mogę, bo w barze muszę to.
Älähän Kloppi kaivoo kuvetta, sinä meinaa maksaa.
It wasn't me, kurwa mać. Powinienem to zrobić, jak go nie ma w sklepie. A, dostałem achievement, idiota. Na Steamie, kurwa. Ile? Nie! Nie wiem właśnie, no widzicie, tutaj pytanie. Czy wyścig, czy chcę mieć auto z nitro i ze wszystkim? To jak, szambiarka? Czy chcę, czy kończymy? No to dobra, to jutro kończymy w takim razie, a teraz jękniemy slocy ze sklepu. I jutro finalnie już jest koniec wtedy. Czy przeszedłem ten wyścig? Nie. O kurde. Ale widzisz te sportowe siedzenia? One mogą tylko na jedno wskazywać. Że przyjadę ten wyścig na jednym kole. <laughs>
Panie Witoldzie, jakie kurwa jutro wyścig? Od pięć streamów mówisz, że na następnym wyścig to czekam kurwa jak zjeb na wyścig, a ty znów mówisz, że na następnym streamku wyścig. Założę się o wiadro najlepszej klasy fekaliów, że jutro też tak powiesz.
Nie, jutro już kończymy, kolego. Jutro jest stuprocentowy koniec ze względu na to, że dziś mieliśmy kończyć. I całe auto, właśnie, finalnie, całe auto na czarno, czarna Wołga, czy na biało? Srebrny, metaliczny czy czarny? Ja bym powiedział, że chyba czarny. Takiego... O Jezus, żeby nie... Czarny cały. No nie? Dobra. Ja pierniczę. Kto by się spodziewał? Na początku wyglądał tak niewinnie. Zajebiście to wygląda. Naprawdę. Ta dziura, jaka dziura znowu, co? Która dziura? Czemu X D piszecie? Tam czegoś chyba brakowało. Gdzie? O kurwa! No to co? Zobaczymy, jak z głośnikami wygląda sprawa. Zapali? No co za szmata.
Pitää sitä nyt vähän kahtoa, että mitä nuo nuoremmat pelaa ja millaisia.
Ja pierdolę, co jest? Chrystusku. <laughs> Ale trzęsie. A, będzie się fajnie jeździło po jezdni. Ohoho. <laughs> Kurde. Co wam powiem, no.
Wieś tańczy i śpiewa. Wymontujemy jutro szambiarką slotsy i mam nadzieję, że trafimy R N G dwanaście tysięcy koron. Dzięki temu starczam na nitro i na engine boostach. No i co no?